Jestem, jak widać, na polu, łące, która jest cała pokryta babką lancetowatą. Czasami też nazywana wąskolistną, bo jak widać ma bardzo wąskie listeczki. To już jest jej kwiat i nasienie. Zbieramy tylko liście surowcem zielarskim. Przy babce lancetowatej są właśnie tylko te liście. Występuje ona na łąkach, które są zaniedbane, na łąkach, które są ugorami. I wartość leczniczą, tak jak już mówiłam, przedstawiają tylko te listki. Nie zbieramy tych nasion. Jak wykorzystujemy babkę lancetowatą? Przede wszystkim możemy sobie zrobić syrop. No i tutaj już, kochani, nie suszymy wcale tych zerwanych liści babki lancetowatej, tylko te liście zbieramy i właśnie zbieramy wtedy, gdy ta roślina kwitnie. Wtedy one mają najbardziej są wartościowe. Siekane liście przekładamy warstwami do wyparzonego słoja. Każdą warstwę przesypujemy dużą ilością cukru, najlepiej trzcinowego, i mocno ubijamy. Mieszamy to, umieszczamy ten słój w ciepłym miejscu. Dbamy o to, aby ubić tą masę i ona się będzie nam zmniejszała. Po około 10 dniach na dnie się zbierze sporo soku syropu. Odcedzamy, odciskamy i mamy już ten syropek. Syrop odcedzony powinien być gęsty i co gwarantuje, że będzie nam się dobrze przechowywał. Syrop wlewamy do szczelnego słoika i przechowujemy zawsze w lodówce. Do tego syropu możemy też dodać miodu lipowego. To jest taka wersja wzbogacona. I on też będzie nas leczył, albo miodu spadziowego z drzew iglastych i on też będzie nas właśnie leczył. Piękna łąka babki lancetowatej. To jest taki syropek, a przede wszystkim ta babka lancetowata, ona właśnie oddziaływuje na nasz układ oddechowy.
Suszone te liście możemy sobie parzyć przy krztuścu, przy dychawicy. Wskazane jest także przy niedokrwistości. Możemy tymi liśćmi z tej babki okładać jakieś rany, guzy, pęcherze. Pijemy również przy powiększonych węzłach chłonnych. Herbatka jest również wskazana przy zakrzepicach. No cudowny to widok. Mam dużo do zbierania, więc biorę się do pracy. Przypominam, zbieramy tylko listki. Pozdrawiam.